Ohajo, ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Kontynuujemy sobie naszą grę zabójcami. I dziś zagram sobie faktycznie pielęgniarką. W poprzednim odcinku mówiłem, że nie wiem, czy pielęgniarką będę grał, bo to bardzo trudna postać. A dziś, po przećwiczeniu sobie jej troszkę, postanowiłem, że tak, lecę pielęgniarką i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to jedna z najtrudniejszych postaci, a zarazem jedna z najbardziej OP postaci, z tego powodu, że posiada ona nic innego jak umiejętność teleportacji. Umiejętność teleportacji, czyli teleportujemy się, możemy teleportować się przez ściany, na piętra, ale ogólnie im mniej zakrętów na mapie, tym lepiej. I ogólnie tak, po teleportacji otrzymujemy za każdym razem tak jakby stuna. Czyli nasz morderca przestaje patrzeć, zaczyna się kiwać, przestaje lecieć. Czyli coś, żeby ta postać jakkolwiek była zbalansowana. Biorę dar Memento Mori, biorę dodatki, że znacznie zwiększa prędkość ładowania teleportacji oraz umiarkowanie skraca czas trwania zmęczenia po teleportacji, to jest ten stun, o którym mówię. Podstawowe perki pielęgniarki wyglądają następująco. Jęki. Zraniony survivalista krzyczy o 50% głośniej, czy tam krzyczy, jęczy, <laughs> dosłownie. Czyli na pewno nie ma szans, żebyśmy go przegapili, będziemy go na pewno z daleka słyszeć. A zwykły oddech jest głośniejszy o 25%, czyli niezraniony ocalały, powiedzmy siedzący w szafce. Możemy go usłyszeć, przechodząc obok tej szafki. Wezwanie pielęgniarki niestety tylko na pierwszym poziomie. Nie udało mi się przez całe 35 poziomów zdobyć ulepszenia do tego perka. Pozwala mi widzieć leczących się w moim pobliżu. Konkretnie na pierwszym poziomie jest to 20 metrów. Oraz tanatofobia. Za każdego ocalałego, który jest ranny, umierający lub zawieszony na haku, wszyscy ocaleli otrzymują karę 4,5% do prędkości naprawy, sabotażu i czyszczenia totemów, maksymalnie 18%. Jest to dosyć silny perk, jeżeli chodzi o zatrzymywanie ocalałych, jeżeli chodzi o robienie generatorów. Oraz coś, co nie pozwoli tak łatwo uciec moim tutaj uciekinierom, czyli nikt nie ucieka śmierci. Gdy wszystkie generatory zostaną zrobione, aktywuje się totem, a ja mogę położyć wszystkich naraz na ziemię. Czy tam nie wszystkich naraz, tylko jednym strzałem na ziemię, o. Jedną osobę jednym strzałem na ziemię, tak, tak chciałem to powiedzieć. Okej, no dobra. W takim razie daję ready i zobaczymy, jak nam pójdzie.
To muszę przyznać. Tym razem trafili mi się uciekinierzy, którzy wybrali sobie bardzo, wow, bardzo niestandardową mapę. Jeszcze nigdy pielęgniarką nie grałem na tej mapie. Już tu ktoś biegał? O! Wow. Okej. No dobra. Co ty robisz? Wolniej się uciekać nie da? Na jego miejscu uciekałbym szybciej. Oj. Teleportuj się? Okej. No dobra. Zaraz go tutaj dorwę. Co wy robicie? Głupki. Nie mam pojęcia, jak oni sobie to wyobrażali. Wisisz? Ogólnie tak, pielęgniarka... Jezu, ale te partikle na tej mapie lagują, mam wrażenie, strasznie. A nikogo? Gdzieś tu powinna być typiara. Nie mogła daleko odejść. Może jednak odeszła. I mnie to dlaczego się tak rzucili nagle tutaj na mnie? O, tu się coś dzieje. Biegane było bardzo. Naprawdę? Czaiłaś się za rogiem tylko po to, żeby mnie walnąć paletą? Mhm. O, ja jeszcze stana dostaję po tym. Warto wiedzieć. Masz toporkiem w łeb. Za takie dżukowanie. Heh. Gacie. Dobra, zrobili sobie gena. To jest pojedynczy gen? Nie obok palety. Ktoś tu może być, bardzo blisko. Bardzo niefajna mapa, bo mam ograniczoną wizję bardzo. Ktoś tu może być. Może na schodach, tu na górze? Średnio. Raczej będą się no właśnie, kręcą się przy tym. Przy generatorze.
Za daleko. <laughs> Za daleko poleciałem. Już ją ściągasz? Naprawdę? Dobra, za dziadkiem. Dawać dziadka. No właśnie, to jest problem, o którym mówiłem. Czyli mapa z dużą ilością zakrętów. Trafiło się najgorsze, co mogło się trafić. Dobra, olać. Kopmy ten silnik. Nie dajmy go zrobić. I pozbądźmy się tej palety. Ktoś jęczy w pobliżu. Powolne przechodzenie przez palety bywa bardzo zdradliwe, nie powiem. Zwłaszcza gdy jest się tak głośnym. Ruszyliście ten silnik? Nie za bardzo. Padałoby... Tu jest paleta jeszcze nieprzewrócona. Znaczy przewrócona. Właśnie. <laughs> To jest najgorsza możliwa mapa, tak teraz stwierdzam, bo nie widzę, dokąd się teleportuje. To będzie bardzo ciężki mecz. Wow. Nie mam pojęcia, co zrobiłem, ale zrobiłem to dziwnie. W sumie z nadzieją, że odstraszyłem tamtą typiarę od gena. O, jest leczenie się. Jak wam idzie? Zablokowałeś koleżankę, o ty chamie. Nie wierzę. Zabij. No, słodkich snów. Lecimy dalej. Jeden ubity. Ten silnik nie jest tknięty? Nie jest. Dobrze. Tam na górze zrobili? Mam nadzieję. Więc tak, zostają nam geny na dole głównie. I tam. Teleportujemy się. Bardzo mało będę używał tutaj tej teleportacji, niestety.
Dobra, skopany silnik. Na górę pobiegłeś po co? Czemu? Dlaczego? To mi nie na rękę bardzo. Zwłaszcza, że jestem tak powolnym mordercą. Nie wiem, czy oni mnie nie słyszą, czy w jaki sposób to robią. Teleportuj się, no. Dobrze, very good. Było trochę panicznie, ale wyszło. O, no proszę, haczyk po drodze. Jak miło. Nawet się nie wiglujesz, widzę. On jest załamany tym faktem, że udało mi się mu go złapać. O nie. No, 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 no. Diabeted. Rzucasz paletami jak normalnie mięsem. Nie powinieneś tego robić w taki otwarty sposób. Nie wierzę. <laughs> Ale ci się padło. Teraz to już cię porobiłem. <laughs> Co się dzieje? Co za hałas. Cisza w szpitalu ma być. Powieś tu sobie, dobrze? Chwila, co? Stój. Gdzie jest typiara jeszcze jedna? Mam nadzieję, że gościu nie ma umiejętności dziadka. Jeżeli ma, to jest w stanie jeszcze uratować im ten mecz. Mhm. Dobra. To już za tobą gonię. Masz przypał i to fest.
Chodź tu. A, nie sięgnąłem. Nie wiem czemu, ale sam podnoszę głowę, starając się zobaczyć coś. A, bo ty nie byłaś ranna, no tak. Pozwolę im się jeszcze trochę pobawić. Oni mają to przegrane na bank. Więc chcę, żeby zobaczyli nadzieję. Oj, oj. Oj. <laughs> Zablokowałem ją troszkę. Czy mogę cię zabić? Nie. Totalnie. Jeszcze. Więc zawiśniesz sobie o tu. Będzie powiedzmy dobre miejsce. A cała reszta już jest do odstrzału tak naprawdę. Nie wiem, czy David przypadkiem nie jest jeszcze świeży, ale raczej nie. Chyba że coś pomyliłem. Wow, ale quality tej mapy jest okropne, naprawdę. Słyszę jęki. Dobrze słyszę. <laughs> Ktoś tu bardzo, bardzo cierpi. A, okej. <laughs> No i troszkę zepsułeś. Chociaż będzie, że uderzyłeś głową o jakieś tam urządzenie. Dobranoc. Wyście się już poleczyli. Gdzie? Gdzie? Pokażcie się. Aha, sam. Sam. Zdradzili się. Gdybym miał lepszego tego perka, to może bym z dalszej odległości to zobaczył. Aha, no tak. Teraz jęki mnie troszkę zmyliły. Jap! <laughs> Następny.
No cóż, z tobą też wybieramy się do krainy snów. Byt tam już na ciebie czeka. Dobranoc. Teraz pytanie, gdzie będzie klapa? I czy znajdę klapę przed naszym tutaj panem kolegą? Nie. Jak zwykle survivaliści mają szczęście do klapy. No dobra, jednemu się udało. 99 poziom, proszę bardzo. Kto uciekł? 12 ranga uciekła. 18 się trafiła, nie wiedzieć czemu. O, dziadek to zawsze jest dziadkiem, on zawsze gdzieś tam ucieknie. Dobra. Polecimy jeszcze jeden meczyk. Ale tym razem bez memento. Za to z nieco lepszymi dodatkami chciałbym je przetestować. No dobra. Ciekinierzy chcieli farmę. Farmę dostali. Jak działa teleportacja przez kukurydzę z moim dodatkiem? Wziąłem dodatek, że mam jedną dodatkową teleportację, ale nie mogę się teleportować przez ściany. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie to nie brzmi to optymistycznie, brak możliwości teleportacji przez ściany. To mi straszy kruki. No nieładnie. Co to miało być? Przynęta? Być może? A może nie? Nie mam pojęcia. O! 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 Brak możliwości teleportacji przez ściany może boleć. Ale nie sądziłem, że aż tak. W tym przypadku opłacałoby się raczej mieć bardzo otwartą mapę. Tu chyba jest ciśnięty gen. Nie? To tu.
Co wy się tak skradacie? Myślicie, że działam tylko na słuch? W sumie ciekawie by było, ale taki morderca jeszcze nie wyszedł. Działający tylko i wyłącznie na słuch. A te trzy teleportacje nie zawsze będą mi dawać przewagę. Wręcz przeciwnie. Pa, para, pa, pa, para. No dobra. Gdzie cię powiesimy? Tu. To jest bardzo fajny haczyk. Powieś tu sobie. Tu był lepszy, bo na widoku. A tam za deskami nie będę widział, czy się teleportować, czy nie. Kilka sekund. Myślałem, że kogoś tu widzę. Jednak nie. Zdawało mi się. To pobiegniecie prosto do swojej koleżanki, czy będziecie siedzieć w tych krzaczorach powieki? Nie, nagle zraszujecie geny. Okej. Tak bywa. Niestety w tej grze. Dobra, tamten nawet, jeśli to sobie zróbcie. Tu się coś kręci za bardzo. Mógłbym powiedzieć, że ktoś tu dłubał przy tym przed chwilą. Ale nawet śladów nie zostawił? To jest. No nie chce mi się wierzyć, że tu nikogo nie było. Tu coś się działo. Dziadek! <laughs> Teleport przez okno, teleport przez paletę. Wszystko naraz. Chociaż ty będziesz miała DS-a, co? Albo i nie. Drugie wiszenie czy ostatnie? Być może drugie i ostatnie, kto to tam wie. Dobra, zrobili tego gena. Teraz warto, żeby tego nie zrobili. Więc trzeba by się tym zająć.
Szybko sobie zniknęła, nie powiem. Dobra, udam, że sobie wracam. No bo tu ktoś postraszył moje gołębie. To z tego, że czarne. Cześć. Dziabnięty. Jesus. Co tu się dzieje? Jak ty wrzeszczysz? Aż za bardzo. Kurczę, zrobili tego gena, którego nie chciałem, żeby robili. Wszystko przez ciebie. Kusiłem się, żeby pogonić za dziadkiem i Jessicą. A propos dziadka. Dziadek. Aha. No dobra. Serio? Dobra, teraz cię już dorwę. Nie masz normalnie zmiłowania. O! Paleta. Znaczy... Klapa. <laughs> Piwnia jest tu ludzi pięciu. Mam krwawą noc, wieszam ludzi całą noc. Byleby za to copyrighta nie było. Nie, nie robicie tego. Aż dziwne. Ale dziadek jest w piwnicy. Ja mam Noeda. To raczej niewykluczone, że nie uda wam się wyjść z tego cało. Nie biegniecie po niego? Nie zaskakujcie mnie tak. Przy tej bramie pusto. No, ewentualnie klapą mogą uciec, jest bardzo łatwo dostępna. No nie żartujcie, że go olejecie.
Nawet tam zarysowań nie widzę, nic. Absolutnie. Są. Pobiegła. Pobiegła. Ale nie wbiegła. Jest gdzieś tutaj. Skrzynka? To jest niewiarygodne. Zdjęła. Może jednak tam była. O nie, tylko ta Nia musi polec na polu bitwy, a dziadek zaczął uciekać w bardzo złą stronę. Dziadek. Dziadek, chodź tu. Chodź tu, nikt nie ucieka śmierci. No chyba, że ty. Gdzie jest trzecia osoba? To mnie zastanawia. Też. Uciekałeś tak długo, że DS musiał ci się skończyć. Jakbyś go jeszcze miał. Aha. Widzę, że zostawiliście ją na śmierć. To ciekawe. No, zostawiła ją na śmierć. Pytanie, gdzie ta się poczołgała? No nie wstanie sama, więc jedyne, gdzie się może doczołgać, to do bramy. Nie no, tu po drodze ją nie słyszałem, a tak szybko się nie da czołgać. Zostawiona na śmierć.
No nie wiem, gdzie ona. Nie mam pojęcia. Nie, to są krwawe linie tak o, po prostu. Nawet nie wiem, skąd ten krzyk doleciał. No cóż, mówi się trudno. Może zobaczę stąd? Nie. <laughs> No dobra, to by było na tyle. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeszcze tak. Zobaczmy, co z tego wyszło. Nie najlepiej mi to poszło, wiadomo, ale udało im się zginąć. No, najlepsze wyposażenie ta osoba zdecydowanie miała. Miałem memento na ostatniego, szkoda, że jej nie znalazłem. Bo mógłbym ją zabić. Ale mówi się trudno. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Komentujcie, subskrybujcie. Bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się. Sayonara.